No dzień dobry. Właśnie mam poranek. O właśnie. Ole. To wątróbkę będę jadł. Z ziemniakami. Ale ogółem chcę powiedzieć, że właśnie widziałem wczoraj ta Nikola, jaki film nagrała. A ogółem ona czyściła podłogę, a to była butelka z płynem. A nagrywa non stop. Głupoty gada. To widzicie. <laughs> Brak słów. To i tak to właśnie ludzie są. O, wątróbkę. Sami widzicie. O, dobre na, na zimę malina. Marchewka i jabłko. Tak to właśnie. O. Dobrze, mleko mam.
No wczoraj właśnie to poszło od razu. No zapłaciłem podatek. Ale niektórzy to ogółem śmieją się z tego wszystkiego. To niech się śmieją. Ja się nie martwię tym, że po prostu coś prowadzę. To w jaki sposób to jest moja też praca. Niektórzy o piątej wstają, na szóstą do pracy, czy na ósmą mają do, do pracy, czy na siódmą. To z samego rana każdy musi ogółem się obudzić, coś spożyć, jakiś posiłek, jak to się mówi, i pomyśleć na przykład, o, jak to właśnie miałem nie nagrywać, a właśnie przypomniałem właśnie, co wczoraj właśnie nagrywała ta Nikola. O, o, odkręca to butelka taka gruba, tylko biała, to jak po mleku. <laughs> I czerwony korek. <laughs> Może co innego dla niej się to kojarzyło, jak czerwony korek. Może czerwona główka. Może truskawka czerwona. <laughs> To było właśnie widać. Tylko to ta osoba właśnie wymyśla takie rzeczy, bo parkiet to było właśnie widać, że parkiet zaczął się błyszczyć. Musiała, przepraszam, bo jem.
Musiała na pewno ta osoba, no, jak parkiet, całe te, bo to lakier, wszystko, żeby to y, ogółem ładnie to wyglądało, to ogółem pierwszą się ogółem z miotką zamiata, bo ciep ciepłą wodą się myje, a później, żeby to odświeżyć, całe te, żeby to po prostu ładnie to wyglądało, to właśnie jest taki specjalny, konserwuje się właśnie drzewo, taki parkiet, czy różne takie rzeczy, są takie różne ogółem płyny. Ale ogółem nie miała, co ogółem, bo ma zawsze, zawsze dużo ma do powiedzenia na mój temat, bo wiedzą ludzie, fani, lubią takie śmieszne rzeczy ogółem oglądać. Najlepiej jedna osoba, żeby po prostu y, jakieś, nie wiadomo jakie rzeczy wymyśli, później powie i po prostu to niech ludzie oglądają, niech ludzie z tej osoby się ogółem śmieją. Niech uśmiechają się te ludzie, którzy po prostu, może ona sam raz książkę jakoś czytała i po prostu <laughs> naszło coś, tak. <laughs> Dziwne rzeczy po prostu. A ja wiem właśnie, ja też, ja tyle filmów wcześniej nagrałem, to też ogółem pewne rzeczy powtarzały się, ale zawsze trzeba nie śpieszyć się, nagrywać, pokazywać i coś powiedzieć normalnie, konkretnie, a nie po prostu byle co nagrywać. To nie będę jadł, to lepiej będę mówił, to później zjem, bo ogółem nie lubić <clears throat> a jeszcze kawałek. Nie lubicie, jak ja ogółem spożywam i coś mówię. To właśnie najlepiej pierwsze zjeść, albo później zjeść i coś powiedzieć.
No i właśnie to za długi film nie będzie. No myślę, może lajta dzisiaj zrobię, bo muszę, o podatek zapłaciłem tysiąc pięćset złotych, a teraz ogółem będzie tak, no tych filmów zabrano kanał, że ogółem muszę o trochę ZUS to sześćset dziesięć płaciłem, a teraz to niedużo podskoczyło. sześćset czterdzieści chyba sześć czy siedem, jak pamiętam, bo byłem ogółem w banku, musiałem pokazać, żeby przelewali po prostu pieniądze, tą sumę, jak to się mówi. No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. <laughs> No bardzo, ja powiem, bardzo mroźno. Ja patrzyłem, to chyba w nocy było czternaście. Ma być jeszcze tak jakiś czas ogółem. <laughs> No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Miłego dnia życzę Wam.